Szanowni Państwo, witam na spotkaniu Komitetu Organizacyjnego Dożynek Prezydenckich Spała dwa tysiące dwanaście. Proponuję, abyśmy rozpoczęli od przedstawienia się. Ja nazywam się Andrzej Hałasiewicz i jestem pracownikiem Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Agnieszka Biniek, naczelnik Wydziału Informacji Turystycznej i Promocji Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim.
Kowalczyk Jerzy, sekretarz powiatu Tomaszów Mazowiecki.
Mirosław Baran, Starostwo Powiatowe, Tomaszów, członek zarządu.
Dzień dobry, Marta Wawrzyńczyk, Wydział Promocji w Starostwie Powiatowym w Tomaszowie Mazowieckim.
Dzień dobry, Urszula Lentyńska, Fundacja Rozwoju Powiatu Tomaszowskiego.
Dzień dobry, Mirosław Kik, Fundacja Rozwoju Powiatu Tomaszowskiego.
Monika Dziuba, Urząd Marszałkowski w Łodzi, Wydział Promocji.
Inspektor Mirosław Domański, Komendant Powiatowy Policji w Tomaszowie Mazowieckim.
Anna Urząd Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Tomaszowie Mazowieckim.
Krzysztof Iskierka, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie Mazowieckim.
Maksymilian Papiernik, Komenda Hufca Z H P w Inowłodzu.
Dzień dobry, Joanna Cichocka, Fundacja Hefer.
Marek Klaudyński, Fundacja Hefer. Dzień dobry Państwu.
Przed chwilą zostałem przedstawiony Zbigniew Tomkowski, dyrektor ośrodka, wraz z zespołem. To są poszczególne służby, z którymi Państwo będziecie mieć do czynienia na co dzień.
Tadeusz Lisowski, reprezentuje Związek Ochotniczych Straży Pożarnej, wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego.
Dzień dobry, Zbigniew Jakuda, Zrzeszenie Klub Miłośników Spały.
Marian Goździk, obsługa energetyczna Dożynek Prezydenckich.
Beata Wuls, dyrektor Funduszu Wczasów Pracowniczych w Spale.
Dzień dobry, Marcin Kubica, Agencja Ochrony Krajowej.
Krzysztof Myślicki, Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie.
Ewa Szymańczyk, Urząd Gminy Inowłóz.
Marcin Kubicz, Urząd Gminy Inowłóz, sekretarz gminy.
Dzień dobry Państwu, Szmulewicz Wiktor, prezes Krajowej Rady Spraw
Dzień dobry Państwu, Barbara Wojtaszek, zastępca kierownika placówki terenowej K R U S w Tomaszowie Mazowieckim.
Witam serdecznie, przepraszam za spóźnienie. Marcin Pikulski, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Witam, Tomasz Łuczkowski, dyrektor Muzeum Regionalnego w Opocznie.
Marzena Małuska, Kancelaria Prezydenta R P.
Grzegorz Kozyra, Kancelaria Prezydenta R P.
Jarosław Szpioła, Kancelaria Prezydenta R P, Biuro Obsługi Organizacyjnej Prezydenta.
Anna Racka, Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Agnieszka Nagnajewicz, Ludowy Zespół Artystyczny Promień Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie.
Krzysztof Wójcik, Kancelaria Prezydenta R P.
Bardzo Państwu, bardzo Państwu dziękuję. Myślę, że to przedstawienie się po, po pierwsze przypomniało tym, którzy się rzadko spotykają, z kim mamy do czynienia. Po drugie, uzmysławia nam, jaki jest zakres tego przedsięwzięcia, ile instytucji i osób jest w nie zaangażowanych. Przypominam, że dożynki odbędą się szesnastego, szesnastego września tego roku, a tak naprawdę sporo wydarzeń zaplanowanych jest już na piętnastego września. Poproszę Panią Agnieszkę Biniek o przedstawienie zarysu programu.
W dniu piętnastego września w sobotę będzie to pierwszy dzień dożynek, co prawda bez udziału jeszcze pary prezydenckiej, ale tak jak w roku ubiegłym rozpoczynają się już wszystkie uroczystości. I tak o godzinie dwunastej do godziny czternastej trzydzieści będzie próba zespołu Promni na stadionie w Cosie. Zespół Promni będzie prowadził ceremoniał dożynkowy, tak jak w roku poprzednim. Od godziny dziesiątej do godziny trzynastej jest przewidziana rejestracja grup wieńcowych. Grupy wieńcowe będą się rejestrowały w biurze dożynkowym przy ulicy Wojciechowskiego w centrum Spały. To jest biuro dożynkowe od trzech lat w tym samym miejscu, niezmiennie usytuowane. Od godziny trzynastej do szesnastej jest planowana konferencja na terenie C O S. Jest ona skierowana do rolników z terenu całej Polski. O godzinie, od godziny czternastej będą odbywały się montaże stoisk i innych atrakcji, które będą usytuowane na terenie Spały w centrum przy basenie. Od godziny czternastej do dwudziestej działać będą też stoiska w centrum Spały. Będą to stoiska wystawiennicze naszych gmin z terenu powiatu, stoiska promocyjne sponsorów, którzy tutaj nas wspomagają przy organizacji dożynek. Od godziny czternastej do szesnastej w centrum Spały przy scenie będzie się odbywał konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy o nagrodę, o nagrodę Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Od godziny dwudziestej do dwudziestej drugiej po zakończeniu występów przewidujemy w centrum Spały też przy scenie dyskotekę pod gwiazdami, tak ją nazywamy. Będzie to dyskoteka dla wszystkich chętnych, którzy będą brali udział w dożynkach. szesnastego września od godziny dziesiątej do siedemnastej na stadionie C O S będą się już prezentowały stoiska produktów jakości i ma-, i miasteczka regionów. Od godziny jedenastej trzydzieści do dziewiętnastej ruszy Aleja Twórców Ludowych w centrum Spały i będzie tam przejście pary prezydenckiej. Para prezydencka, tak jak w roku poprzednim, będzie mogła odwiedzić stoiska, twórcy będą mogli się zaprezentować. Od godziny jedenastej Będzie powitanie pary prezydenckiej w centrum Spały przy ulicy Mościckiego na wysokości kościółka. To też jest tak jak w roku poprzednim. Od godziny dwunastej do trzynastej piętnaście będzie trwała msza święta w Kaplicy Polowej. Od godziny trzynastej dwadzieścia do trzynastej czterdzieści planowany jest przejazd pary prezydenckiej oraz zaproszonych gości powozami na miejsce ceremoniału dożynkowego na stadion C O S. W tym samym czasie będzie odbywał się przemarsz korowodu dożynkowego na miejsce stadionu. Od czternastej trzydzieści do godziny szesnastej planowany jest ceremoniał dożynkowy. Tak jak zawsze odbywał się będzie na terenie stadionu C O S na scenie głównej. Około godziny szesnastej planowane jest zakończenie części oficjalnej. Od szesnastej do osiemnastej będą występy zespołów ludowych. Będą to zespoły z terenów województw, te, które przyjadą gościnnie wystąpić w naszych uroczystościach. I około godziny dwudziestej trzydzieści jest planowany występ Gwiazdy Wieczoru, czyli pani Maryli Rodowicz. Zakończenie imprezy w Centrum Spały planuje się na godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści.